Wow, ale ten głośnik jest wielki, jak on gra i możemy tutaj wejść do środka, bo w tym miejscu odbyła się wielka bitwa na rymy! Fusialka i Edzio pokonali cyberzagrożenia na rymy i tam właśnie sobie stoi, macha do nas. Fusialka, tu jestem, patrzcie, jak do nas macha elegancko. Tutaj będziemy mieć lekcję muzyki. Następnie mamy wieżę, gdzie tam stoi Edzio i też do nas macha. Podejdźmy od tej strony i mamy podaj dalej, właśnie podajcie ten filmik dalej, też do nas macha. Tutaj będziemy mogli wrzucić trzy słowa Edziowi. Wszystko zaraz zobaczymy, bo dlatego, że wleciała nowa aktualizacja. Patrzcie na mapę, są nowe osiedla. To w tym miejscu możemy mieć swój dom i zamieszkać tutaj. Huhu! Oglądajcie z samego końca i wpadajcie na gierkę. Razem ze mną, żebyście ją pograli. Będę czekał na was. Wpiszcie sobie miasto I N G w przeglądarkę i wam od razu się wyświetli, albo macie link w opisie, kliknijcie i wpadnijcie. Zagrajcie miasto I N G sezon czwarty. Dobra, wchodzimy na hulajnogę i jedziemy na osiedla. Zaraz tutaj sobie przyjedziemy i zobaczycie, co będę robił dalej. Dobra, jedziemy teraz tutaj. Jedziemy na osiedla w tym kierunku. To miasto jest naprawdę wielkie i mamy co do robienia. O, na przykład tu jest sklep muzyczny. Możemy do niego wejść, a na szybko wejdźmy po drodze do sklepu muzycznego. Tutaj ja też mam w ogóle takie piosenki, śpiewałem. O, i to tutaj możemy wejść sobie do środka i y, tutaj mamy jakieś zadania. U, pali się jakiś znak zapytania czerwony. Spytajmy się, co pan chce. Dzień dobry! Będziemy go obsługiwali. To jest sklep muzyczny. Zdobywaj nagrody w sklepie muzycznym, odblokuj rymy do lekcji muzyki. Pracuj jako asystent i pomóż klientom znaleźć to, czego szukają. Zostań kasjerem. Tak, chcę zostać kasjerem. O, mamy. Dobra, jest gitara, weźmy ją, kliknijmy, zeskanujmy. Następnie trąbkę i tutaj skrzypce. Wow, to wyszło sto siedemdziesiąt. Uhu! Ale mamy kartę, zobaczcie, na której jest Edzio i Fusialka. Dajemy do środka, skanujemy. O, i jest. I ma, jesteśmy kasjerem. Możemy tutaj sprzedawać produkty. Kolejna dziewczyna, dzień dobry. Elegancko bierzemy. O, ona wzięła trąbkę, skrzypce, gitarę. I teraz dajemy dwieście wyszło. Hu, hu, hu. Ale kasy, ale tutaj dała kartę, zapłacone, no i elegancko. Jo, ale ta kolejka się robi, co? Musimy się pospieszyć. Obsługuję. O, tutaj jakieś bębny wzięła. Dobra, trąbkę, okej, wyszło sto siedemdziesiąt. I kartą, pyk. Elegancko, zobaczcie, jak to fajnie idzie. I kolejna dziewczyna. Jo, ale oni tutaj kupują. Okej, robimy tak, pyk i kolejna. Dobra, później sobie tutaj obsłużymy. Na razie mam przerwę, przerwa na razie. <laughs> I tutaj właśnie ten sklep muzyczny jest, gdzie mamy tutaj różne rzeczy. Na przykład są słuchawki niebieskie, pomarańczowe, mikrofon do nagrywania, zobaczcie. No to wpadnajcie i sprawdzajcie, link w opisie. Dobra, idziemy teraz tutaj, wychodzimy, dlatego że idziemy na osiedle, żebym wam pokazał. O, udało mi się zarobić osiemdziesiąt. Z mojej pracy takiej szybkiej zarobiłem osiemdziesiąt dolarków. I tutaj właśnie e, zarabiamy sobie Gdzie później mamy tyle, gdzie nam wskazuje, ile zarobiliśmy ogólnie. Ja mam akurat e, taką kwotę, sobie zarobiłem, trochę pograłem. <laughs> Ha, także wy wpadajcie i też ze mną pograjcie. Dobra, bierzemy hulajnogę, jedziemy na osiedle. Osiedle, gdzie na mapie możemy sobie zobaczyć, jest to obok klubu muzycznego i sklepu z trailami. I tam jest poczta, pieski, no, no to jedziemy w tym kierunku. To jest tutaj, czekajcie, tak, to jest tutaj. U, jedziemy, jedziemy, jedziemy. U, tam już widzę w oddali jest osiedle. O, ale ta mapa wielka, widzicie? O, tu jest na środku akademia. Tutaj też wejdziemy zaraz do środka. O, dzień doberek, tutaj stoi chłopiec i możemy kliknąć akcję, uwaga, akcja!
Jeden małpa Y cztery. Bezpieczne hasło to cyfry, znaki i litery.
Tak jest! Cyfry, znaki i litery, ale fajnie zarymował, słyszeliście? Fajne rymy, super, bardzo elegancko chłopaku. A my tutaj możemy też wejść do akademii. Zaraz też tutaj wejdziemy, więc oglądajcie do samego końca. Jedziemy po kolei wszystko, teraz zaczynamy od... E, to, halo, czekaj, hulajnoga, dobra, okej, jedziemy teraz tutaj. Hulajnogą się po schodach nie jeździ. Dobra, jedziemy teraz tu, zasuwamy z tej strony i tutaj będzie wielkie osiedlo. O, jest napisane, patrzcie, Ego Fit I N G. Miasto I N G, tutaj mamy wielki baner, bo właśnie Edzio jest tutaj i czeka na was. Dalej mamy osiedle, gdzie możemy, tutaj jest wielka aktualizacja, super aktualizacja, mega, mega, mega. Mamy wielkie osiedle, gdzie możemy mieć swój domek i bierzemy, on jest na sprzedaż. Od-, odbieramy go, uwaga, czy na pewno chcesz zająć tą działkę? Tak, chcę. Klikam tak, uwaga, dom się robi i mamy swój domek. Smileslow, ja już wcześniej dekorowałem, tutaj rzeczy zostały, dlatego że wcześniej sobie grałem, postawiłem telewizor i teraz patrzcie, mamy sklep. Możemy te wszystkie rzeczy sami postawić, ustawić i je kupić. Ja tutaj postawiłem tą wersalkę, telewizor, ale mamy jeszcze tutaj całe pomieszczenie do udekorowania, żeby tutaj na przykład zrobić kuchnię, bo nie mam kuchni. Tutaj zrobiłem sobie sypialnię, gdzie wejdziemy do sklepu i mamy właśnie w sklepie różne rzeczy. Jest to salon, łazienka, kuchnia, sypialnia i tryb wszystko, gdzie mamy wszystkie te rzeczy, które kupujemy, ale musimy uważać na oferty, dlatego że mogą być takie oszukane. Na przykład ta e, ergonomiczna sofa szara ma opinię trzy i pół. O, to jakaś słaba opinia, to ja bym wolał jakąś lepszą. Na przykład weźmy sobie ją tutaj, cofnijmy i o, jest dwa i pół opinii. Ej, patrzcie na to, produkt nigdy nie dotarł, nie dotarł, sprzedawca nie odpowiada na wiadomości. Ochroniarka napisała, zdjęcia nie odzwierciedlają rzeczywistego produktu. Produkt miał być nowy, a przyszedł używany. I teraz yy, musimy to zgłosić, to, to, ten produkt, ktoś oszukuje. Jest! Brawo, znalazłeś fałszywą ofertę. Ona była fałszywa. Ja ją zgłosiłem od razu. Pamiętajcie, uważajcie na takie oferty, bo oni czasami mogą ludzie różni no kłamać, nie? No musimy uważać, więc zgłaszamy do odpowiednich to służb. O, tutaj opinia jeden kropka siedemdziesiąt sześć, no tego nie kupuję. Ale zobaczmy dalej, czekaj, czekaj. Mamy opinię tutaj, e, gdzie cztery trzydzieści pięć, ale opinia jest numer przesyłki jest fałszywy. Paczka nigdy nie została nadana, muszę to zgłosić. Zgłaszamy. Tak, dobra, znalazłem kolejną ofertę fałszywą. Dobra, ale teraz poszukajmy normalną. Na przykład wejdźmy sobie tutaj, wazon. Świetny kontakt ze sprzedawcą, polecam w stu procentach. O, bardzo uczciwa cena za taką dobrą jakość. Uwaga, kupuję to. Kupuję i jest, kupiłem. Następnie jak kupimy te rzeczy sobie, które tutaj wybierzemy, na przykład modna szafa, e, szara sofa. No kupuję, okej, dobra, kupiłem następną i tutaj zrobimy też e, kuchnię w tym miejscu. No i teraz jak kupiłem te rzeczy, możemy do nich wejść i je ustawić. To tutaj obok mojej kamerki w trybie edycji w salonie mam wszystkie rzeczy, które kupiłem. Dobra, no to na przykład możemy postawić tutaj taką szafkę, o tutaj możemy ją też obrócić na przykład w tą stronę, bo chciałbym, żeby tak było ustawione. I tutaj pokazuje nam zielone, możemy stawiać. Pum, postawiłem i się wybudowało. Jest, mamy szafkę! I tutaj możemy wstawić różne rzeczy i tak dalej. Teraz wchodzimy sobie na kuchnię i w kuchni trzeba tutaj postawić trochę rzeczy. Weźmy minimalistyczny stół, może ten. O, opinie wydają się sztucznie generowanie. Co? Zdjęcia nie odzwierciedlają? O nie, to jest fałszywe, muszę to zgłosić. A, zgłosiłem. Okej, dobra, szukajmy jakiegoś normalnego stołu. Hmm, może ten? Kupię? O nie, dałem się nabrać! Widzicie? Mówiłem! O, o, stop. Kupując przedmioty zwracaj uwagę na bardzo niską ocenę produktu, komentarze i nierealne współczynniki cen. Widzicie, da-, dałem się nabrać na fałszywą ofertę. No, musimy uważać. Dobra, to w takim razie biorę nowoczesny stół drewniany. Okej, świetny kontakt, tu ma dobre opinie. Kupuję duży stół. Weźmy też ekspres do kawy, kupmy. O, tutaj dostałem pustą paczkę zamiast zamówionego przedmiotu. O, to nie kupuję. Ktoś dostał pustą paczkę. <laughs> O, o, dobra, może się nie śmiejmy. E, może ten blender ma prawie pięć opinii. Dobra, kupię. O, jest, blender kupiłem. Szklany stół też jest ładny, tylko trzy i pół opinii ma bardzo. Hmm. Mikrofalówkę. O, elegancko kupię mikrofalówkę. Następnie kupmy sobie szafę tą, dobra. O nie! Znowu! Nie czytałem opinii. Dobra, musimy orać. Biorę teraz, hmm, może coś innego. Weźmy, czekaj, taka dobra oferta, żeby tutaj była. Może... O, minimalistyczny, ale to ma słabą opinię, dwa i pół. Musimy uważać. Modny kinkiet. O, to wezmę. Dobra, wziąłem, jest git. Przedłużny złoty kinkiet. Ekspresowa wysyłka, kupuję. Dobra, dobre opinie to było, to ja wtedy biorę. Następnie pralka. O, pralkę możemy wziąć. Dobra, pralkę też kupię. trzy o zero, to dobrze. Biała marmurowa kolumna kuchenna też wezmę. Polecam wszystkich. Dobra, i jest elegancko. Mamy. Kupiłem dużo rzeczy. Wchodzimy, teraz stawiamy. Dobra, mamy sobie kupione. Czekaj, tutaj musimy wejść na yy, kuchnię. I teraz stawiamy wielki stół, musimy postawić na środku, o tutaj niech gdzieś będzie. Dobra, jest wielki stół. Następnie bierzemy pralkę tutaj, schowiemy ją W takim małym pokoju. Dajemy pralkę, o, elegancko w rogu, dobra, jest. E, tutaj możemy sobie dać, żeby świeciło nam ładnie, czekaj, na ścianie, o, tak tutaj. O, elegancko będzie nam świecić, jak będzie noc, to będzie nam świecić elegancko. Teraz dajmy sobie tutaj może obiekt należy umieścić na ścianie. Tutaj nam pisze, że na ścianie to trzeba dać. No to ja daję na ścianie tutaj, uwaga, czekaj, podajmy może na wejściu, ej. Na wejściu, obróćmy to. O, tu będzie pasowało, na wejściu. Dobra, dobra, uwaga, uwaga, czekaj, tu, o nie, miejsce nie pasuje, bo nam wskazuje, że na, czasami nie możemy wstawić w tym miejscu, bo to może nie pasować. No, akurat tutaj mi nie pasuje, a zobaczmy tutaj. O, tutaj można, dobra, uwaga, postawiam, czekaj, obrócę to. Dobra, elegancko i był postawiony i wow, ale świeci, super. Dobra, będzie się świeciło. Okej, dajmy teraz jakieś szafki musimy kupić na szybko. Dobra, w takim razie wchodzimy do tego sklepu, kup, kupmy jakieś szafki. Szara, duża szafka, o, najlepszy sprzedawca, uwaga, kupuję. Bum, kupię teraz kilka ich. Okej, oferta znikła, a możemy tylko jedną, bo oferta znikła. To jest razy jeden to było. E, tutaj mamy razy dwa, szklany czajnik. E, dobra, ja bym potrzebował e, akcjowy zlew. Okej, to wezmę tego, dobra. Modny stół to ja mam, nowoczesny ten. E, dobra, idziemy dalej. Akacjowa wisząca szafka, tak, wezmę sobie. Dobra, możemy kupić aż trzy. E, dwa, były dwie sztuki. E, tutaj napisane mamy w rogach, ile sztuk zostało. E, bierzemy też duża luksusowa lodówka. Wow, luksusowa, dobra, wziąłem. Okej, wchodzimy teraz tutaj i stawiamy tą lodówkę. Możemy postawić dwie. Haha, będę miał dwie lodówki. Ha, ale fajnie. No teraz postawię, dobra, jedna lodówka. Druga lodówka. <laughs> Ej, ale fajnie, będę patrz, patrz, ile będę miał rzeczy. Trzecia lodówka, trzy lodówki postawię. Dobra, trzy lodówki mam w kuchni. A wy ile macie lodówek? Napiszcie w komentarzu. I też wpadajcie ze mną pograć. Pamiętajcie, że link macie w opisie do miasta I N G, albo sobie wpiszcie w przeglądarce miasto I N G. Tutaj wam na środku wyświetlam. No i wpadajcie, pograjcie ze mną. Oczywiście tutaj będę wchodził na różne publiczne serwery, żebyście ze mną też pograli. Dobra, tutaj w takim razie możecie też pograć ze znajomymi oczywiście. Bierzemy tutaj, postawmy teraz szafkę. Kuchnia elegancka się robi. A tutaj jedna szafeczka, tutaj druga obok tego. A elegancko, tu postawimy mikser sobie, tu postawimy mikrofalówkę. O fajnie, patrzcie, mam mikser, mikrofalówka. Tutaj postawimy sobie lampkę, żeby nam świeciła z tej strony. Czekaj, postawię ją może tutaj ją obrócę. O, postawmy ją tak sobie, czekaj. Dobra, pyk, postawiłem jedną, teraz tu drugą, teraz tu trzecią z rogu. O, elegancko. Dobra, patrzcie, jak moja kuchnia powstaje. Jeszcze brakuje nam krzeseł. I zaraz pojedziemy, dlatego że to nie wszystko, pojedziemy sobie do Akademii, do Wieży Rymów, więc oglądajcie dalej. E, teraz jeszcze tylko postawię sobie krzesła, poszukajmy o, jakieś krzesła do tego stołu. Mm, e, dobra, tutaj zobaczmy do góry. Są szafki i tak dalej. A krzesełko, o jest, minimalistyczne krzesło, eleganckie krzesło, ale tutaj ma zdjęcia nie z... O nie, opinie jeden na pięć, to krzesło je, to jest oszukane. Bierzemy w takim razie to. O, o nie! Ca!
Dałem się nabrać, widzicie? Teraz nauczycie się na moich błędach, nie? <laughs> Ja się dałem nabrać znowu. Ej, muszę uważać, dobra, wiecie co? U- uważajmy na tę opinię, patrzmy teraz. Weźmy to. O, idealne zapakowane, to mogę wziąć, dobra, okej, biorę. Patrz, dwie, dwa kupiłem aż. Dobra, biorę kolejne. Dobra, kupiłem, patrzcie, znowu kupiłem. Pa o nie, o, o, czekaj, uważajmy. O nie, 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 tutaj mo- nie możemy się nabrać. Okej, mam teraz, kupiłem sobie i postawmy... Jo, ale dużo kupiłem. Dobra, postawmy sobie obok tego raz, dobra, jeden, drugi, elegancko. Dobra, trzecie krzesło teraz tutaj obróćmy sobie, bo oczywiście przedmioty możemy obracać, w jakie kierunki chcemy. A postawmy sobie tutaj jedno, okej, dobra, patrzcie, zapraszam do mojego domu. Patrzcie na to, woohoo, to jest mój dom smileslow. Wchodzimy, tutaj mamy kuchnię, tu mamy pralkę, jeszcze sobie bym dodał tutaj może suszarkę. Następnie mamy salon, gdzie możemy sobie tutaj usiąść, oglądać telewizor i wchodzimy jeszcze wyżej. To nie wszystko, teraz uwaga, słuchajcie, dlatego, że ten dom jest wyższy, ja tutaj zrobiłem wcześniej też łazienkę. Możemy oczywiście postawić wannę, papier toaletowy, na przykład tutaj mamy różne ozdoby, umywalkę, patrz, Shiba tutaj, <laughs> Shiba będzie się kąpał, patrz, patrz, ja, ja postawiłem taką małą, <laughs> patrz na to, Shiba tutaj, <laughs> Shiba se wejdzie tutaj, o, może się wejść i też wysklapać się, <laughs> wejść się umyć, albo do wanny, o, użyj, patrzcie, i leci normalnie woda. Patrz, użyłem i normalnie woda leci, napełnia się. O, i tak samo możemy tutaj sobie użyć, gdzie woda leci. O, oczywiście w tej małej, <laughs> patrz, jest takie mniejsze kupiłem, to dla siebie kupiłem. <laughs> O, będzie się to sobie się, sobie był, e, się. Dobra, a, to, a tutaj mamy oczywiście mój pokój taki game, gamingowy. Tu postawiłem mój komputer, mamy taką właśnie takiego lwa po lewej stronie, zobaczcie. Taki starszy komputer, później sobie zmienię, jak będę bogatszy, na lepszy. Mam też y, tutaj biurko gamingowe, o, jest oświetlane tutaj, mamy kolorek, tak samo, o, nawet działa, widzicie, ten kolorek leci tutaj. To, to wszystko działa fajnie. No i właśnie takie R G B sobie kupiłem biurko. Tutaj mam też szafy, postawiłem, udekorowałem. Oczywiście wszystko to robiłem z tego sklepu. Tylko uważajcie na opinię, yy, dlatego że wiecie, tu są fałszywe oferty. No i też możemy mieć oczywiście sypialnię, kolejny salon i tutaj mam kolejne puste pomieszczenia, tylko już potrzebuję waszej pomocy. Co mam tu zrobić tutaj w tym pokoju i co mam zrobić w tym na dole? Patrzcie, mam dwa pokoje puste. Napiszcie mi komentarz. Kto wymyśli, przypnę wam serduszko. Dobra, i uwaga, wchodzimy, mamy jeszcze basen i mój domek się przedłużył, on stał się wielki, już wam tłumaczę dlaczego. Tutaj w rogu mamy poziom trzeci i patrzcie, uwaga, uwaga, klikam w to i mamy napisane poziom ochrony domu. Poziom ochrony możesz podnieść, biorąc udział w lekcjach lub korzystając z wieży rymów. Ochrona z czasem słabnie, dlatego dbaj o utrzymanie jej na jak na najwyższym poziomie. Im wyższy poziom ochrony, tym większy i lepszy twój dom. Czajcie? Jak będziecie mieć większy poziom, jak już zrobicie to, to będziecie mieć większy i lepszy. Mój dom jest większy od pozostałych, zobaczcie. Ten domek po lewej jest taki niższy, a mój jest większy. Woohoo! I już wam pokażę, jak to zrobić.
E, tutaj macie wszystko wytłumaczone. Gdy ochrona wejdzie na nowy poziom, otrzymasz specjalne nagrody. No to lecimy! Lecimy, zasuwamy, wchodzimy na hulajnogę i woohoo, jedziemy do akademii! Później na wieżę rymów. Zobaczmy sobie tutaj, to miasto jest wielkie, możemy sobie zwiedzać, mamy różne sklepy. Jedziemy teraz do akademii, wykonać zadania. Wchodzimy, czekaj, ok, idziemy z moim pieskiem Shibą i wchodzimy do środka. Kliknijcie łapeczkę, widzowie, kto jeszcze ogląda. I tutaj zobaczcie, mamy technika. Następnie wykryj fejka, później matematyka i złap hakera. No to wchodzimy po kolei. Technika, let's go, rozpocznij. Uwaga, lecimy do góry. Woohoo! Okej, i teraz tu zasuwamy. Bum! Bum! Musimy jak najwyżej się wspiąć i za to dostaniemy wynik, czyli punkty. Uwaga, skaczę na lewo, na prawo, lewo, prawo, dobrze, lewo. Teraz tutaj do góry, hops. Z tej strony, dobrze, dobrze. Nie spadnijmy na dół, nie możemy spaść na dół. Jaki będę miał wynik? Mam dwieście. Okej, zaraz robi się ciężej, o nie. O nie, o nie, mam ciężko. Uuu, a, spadłem! <laughs> O nie, spadłem na dół. Mówiłem, że nie można spaść. Dobra, idziemy teraz do złap hakera. Złap hakera. Aha, tu jest e, wejdź do kolejki. O, potrzebuję was, widzów. Wpadnijcie, będziemy mogli razem złapać hakera. Idziemy dalej. Technika, tu już byliśmy. Wykryj fejka. Musimy wykryć fejka. Wybierz postać, którą będziesz poszukiwać po hali sportowej. Okej, bierze drużyna gości. Uwaga, drużyna gości, proszę państwa. I tutaj mamy szatnię. Musimy wybrać swoją postać. Jaką wybieramy? Tą dziewczynę. O, tą dziewczynę wybiorę. Ona ma czerwone, e, różowe takie oczy. Wybierz swoją postać. Wybrałem. To jestem ja. Hejka, widzowie. To ja jestem Amelka. <laughs> Jakie, jaka dziewczyna ze mnie ładna, nie? Jakie mam włosy fajne. Dobra, i teraz szukamy fejka. Kto za mnie się podszywa? Hmm, kto to może być? Czekaj, czekaj. Tutaj nie, to nie. Okej, oni sobie ćwiczą. Zobaczcie, jak ćwiczy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa i trzy, i cztery, i pięć, i sześć. Oczywiście tu możemy poćwiczyć sobie. Nie dość, że się uczymy, to się bawimy. Czekaj, musiałem znaleźć fejka. Hmm, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Hmm, teraz tutaj może... O, tu widzę, widzę, widzę! Ej, to ona, to ona, to ona, to ona, ty, ej, podszywasz się pode mną, to ona jest! O, ty mała, sprawdź, uwaga. I... Jest! Udało mi się znaleźć fejka! To był właśnie fake, to ona była fałszywa i jest zadanie na szóstkę. Let's go! A jeszcze mamy quiz. Czy zawsze trzeba się wylogować odchodząc od komputera? Tak, zawsze! Zawsze się wylogujmy. Kolega z czatu chce z tobą się spotkać. Co robisz? Umawia się od razu, bo fajnie nam się rozmawia. Nie, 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 nie. Nie umawiam się, bo nie znam tej osoby. Właśnie. Quiz. Po, skąd pobrać aplikację na smartfona? Hmm, z przeglądarki internetowej, z reklamy w ulubionej grze? Nie, nie, nie. Z Google Play i App Store, tak dokładnie. Brawo, otrzymujesz pięćdziesiąt dolarów za poprawne odpowiedzi! Woohoo! Odpowiedziałem dobrze i zarobiłem. Nie ufaj wszystkiemu, co widzisz w internecie. Jeśli nie jesteś pewien, sprawdź źródło informacji. Jeśli masz wątpliwości, nie przesyłaj jej dalej. I jest. Widzicie, dobrze odpowiedziałem i jeszcze zarobiłem. Teraz mamy technika, yy, wykryj fejka i matematyka. Lecimy do maty- ma- matematyki, rozpocznij.
I tutaj będziemy tworzyli hasło. Latają jakieś różne muchy, na które musimy uważać, żeby w nie nie trafić. Dobra, uwaga. Lecimy! Musimy utworzyć teraz wspólnie hasło. Y. Okej, wziąłem Y, teraz muszę dolar. Biorę dolar, dobra, teraz A, B, C muszę z małych liter osiągnąć. Teraz jeden, dwa, trzy muszę. Okej, dobra, zbieramy to wszystko. Tworzymy hasło. Bardzo silne, bezpieczne, długie. Okej, tam jest cyfra. Biegnę, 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 biegnę. Mam dwójkę, dobra. I teraz długość. Okej, zbieramy, zbieramy długość. Teraz W, dobra, zbieram. Okej, pyk, pyk. Jest, mam! Twoje hasło to Y dolar A L A V F dwa Y W D U. Jakie długie, widzicie? Takie hasło musi być długie i z różnych liter, oczywiście cyfr. Dobra, mamy. Woohoo! Let's go! Udało się! To teraz wychodzimy z akademii i idziemy dalej do wieży rymów. Teraz będzie się działo, zobaczcie, wjeżdżamy tutaj do środka, gdzie jest właśnie fusialka, do nas macha elegancko. O, patrzcie, i mamy lekcję muzyki. Klikamy i zaczynamy. Mamy tutaj właśnie lekcję, gdzie jest pięćdziesiąt Fake, czyli ten doktor Link, Missy Promka. Ja już mam dwa zagrane. I weźmy, dajmy na M C Podszywacz, zagraj, uwaga. Yy, teraz na M C Podszywacza lecimy. trzy, dwa, jeden i zasuwamy! Woohoo! Teraz musimy tu na lewo, zbieramy kasę. Po lewej stronie jest Edzio, który tutaj właśnie rymuje. Jest wielki, jest wielki beat. Dobra, teraz muszę to zbierać. Uwaga, zbieram dolar. Teraz muszę tutaj tarczę. Dobra, jest. Mam tarczę. Okej, teraz razy pięć. Razy pięć kasa, dobra. Patrzcie, jak zasuwam. Ej, to jest mega ciężkie, to nie jest łatwe. Dobra, teraz tutaj biorę. Okej, teraz muszę razy pięć dać, dobra. O, ale kasy zdobywam. A tam Edzio sobie normalnie rymuje w tle. Dobra, teraz mu muzykę. Jo, ale szybszy jestem, patrzcie na to. <gasps> Ale ja skaczę. Woohoo, lecimy. Lecimy teraz tu. Bum, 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 patrzcie na to. Ale zasuwam. O nie, wziąłem coś. Czekaj, dobra, uważajmy. O, ale patrzcie. Teraz muszę tutaj. Bum, dobra, mam kolejne. Teraz tu muszę przeskoczyć. Jest, dobra. O nie, ała! Dostałem, uważajmy, uważajmy. A z tej strony kolejne. trzydzieści cztery tysiące. O, ale dużo zarobiłem. Teraz muszę się cofnąć tutaj. Dobra, nie możemy się podać. To ma razy dwa, przyspieszenie, przyspieszenie. Jest, razy dwa, dobra, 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 wleciałem. Jo, kolejny razy dwa, dobra, znowu razy dwa. Wow, a nie, czerwony dolarek dostałem przez przypadek. O, dobra, teraz biorę. Zdobyłeś czterdzieści dwa tysiące punktów. Woohoo! Wygrałem na lekcji muzyki. I teraz idziemy do wieży rymów, gdzie czeka na nas Edzio. Tu było fajnie, a teraz jest Edzio. Podaj dalej. Dobra, lecimy, wchodzimy. Wrzuć trzy słowa Edziowi. No to wrzucimy mu wieży rymów. Ale ona duża jest, taka długa i tam właśnie chodzi ta nuta. Okej, jesteśmy, uwaga. I co to będzie, co to będzie, co to będzie? Promka, promka, okej. I następnie dalej kolejne słowo Lady Darmoszka. Okej, Dowu i Missy spam fake news. Okej, oto twoja piosenka.
Wiedzą to ziomalki, wiedzą to wszystko ziomki.
Wiedzą to ziomalki, wiedzą to wszystkie ziomki. Nie dam sobie wcisnąć żadnej krzywej promki. Skiny do gry, darmożka da ci wszystkie. W zamian musisz podać tylko informacje osobiste. W internecie makaron nawinął tobie szybko, więc newsy w sieci odcedzaj jak sitko.
W internecie makaron nawiją.
Jesteśmy ekipą z miasta I N G, ta wiedza w świat już leci, a teraz podaj dalej, jak być bezpiecznym w sieci.
Jesteśmy ekipą z miasta I N G. Ta wiedza w świat już i leci, a teraz podaj dalej, jak być bezpiecznym w sieci. Yo! <laughs> Ale fajnie jak nawinął. I to możemy też razem e, śpiewać sobie z Edziem. No ja, wiecie, ja tak nie umiem rapować, to Edzio umie. <laughs> Ale możemy porapować sobie razem z nim. I podaj dalej! E, oczywiście klikamy podaj utwór dalej. I możemy sobie tutaj po, podać utwór. I ja akurat jestem na prywatnym, ale wy możecie podać albo linka dalej, miasto I N G sobie wpiszcie i wpadajcie. E, oczywiście możemy go sobie udostępnić i zaprosić znajomych. Na przykład tutaj ładuje mi się teraz, znajomi mi się ładują i możemy kliknąć i ich zaprosić. Tylko teraz mi się ładują. Ale, ale jak się załadują, to klikamy zaproś i tutaj wysłamy. O, jest zaproszono, wysłano. Czyli zapraszamy swoich znajomych oczywiście. No, z tego co utworzyliśmy. Fajnie było i mamy, dostałem sto dolarów. Wow, Edzio Fit Smileslow Kuku. Ej, co jest? Oto twoja piosenka. Ej, patrzcie, jak tu fajnie było, widzieliście? Tutaj, o patrz, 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 jestem tutaj. Yo na ficio, ej, to normalnie tutaj jestem na banerze, ale fajnie, wy też możecie być, wpadajcie. Edzio Fit, gość Smileslow Kuku. I tutaj właśnie mamy te rymy. Ale kozak, pojawiłem się na banerze. Wpadajcie, sprawdzajcie, link w opisie, zapraszam was tak samo na to osiedle, gdzie możecie pomieszkać razem ze mną. Pamiętajcie, że na osiedlu możemy pomieszkać razem. Będę czekał na was w moim domku, ja sobie pojadę do, do mojego domku. O, tutaj będę czekał na was i następnie zwiedzimy całe miasto I N G, będziemy się świetnie bawić, także wpadajcie, link w opisie, klikajcie, a ja wchodzę do swojego domku, idę na kanapę, idę sobie odpocząć i tu będę zaraz sobie też dalej robił domek, bo tu jest sporo rzeczy. Salon, łazienka, kuchnia, ho ho ho, ja sobie jeszcze udekoruję to bardziej, woohoo!